Archeologia bardzo proste, bo ja zawsze kochałem historię i geografię i to jest dziedzina, która łączy te dwie specjalności. Znaczy od małego kolor, mapa, obrazek, piękne znaczki kolonialne z czasów, kiedy jeszcze kolonie Anglicy mieli szczególnie Kenia na przykład z nosorożcami, z lwami, znaczki kolorowe, to człowiekowi wyskakiwało to z oczu. Poza tym jeszcze komiksy, które się zaraz po wojnie pojawiały, amerykańskie, które później w 47, 8 dopiero władza zlikwidowała. Znaczy ja miałem jeszcze szansę załapać się na kawałek zachodu. No i jeszcze dochodziły te listy, wtedy kiedy dochodziły, właśnie z tymi znaczkami fascynującymi, z fauną, z florą, no, z obrazkami bardzo fajnymi. I do tego jeszcze zamiłowanie moje do koloru. Znaczy kolor, to znaczy najbardziej kolorowa jest zawsze mapa, jeśli jest w ogóle kolorowa. A na tej mapie można sobie wyobrazić różne różniste rzeczy.
Jedną z ciekawszych postaci, którą wspominam z czasów studiów i naszej obecności na ulicy Widok, była pani Karolina. Pani Karolina, czyli nasza sprzątaczka, która z reguły otwierała instytut i która czekała już na pierwszych obecnych, pierwszych studentów ze szmatą przewieszoną przez ramię. I jeżeli ktoś nie wytarł butów w odpowiedni sposób, to natychmiast tą szmatą dostawał po głowie. I taką osobą bywał również ówczesny kierownik katedry, profesor Chmielewski, któremu nieraz się dostało na przykład za bałagan zostawiony na biurku.
Ja pamiętam, jak dostałam taką karteczkę, że niniejszym zawiadamiamy, że jest pani studentką pierwszego roku, prawda? I potem ten szok związany z praktykami, bo to trzeba było, ja chyba we wrześniu miałam te praktyki. A potem już jak te praktyki fatalne <laughs> się skończyły, to oczywiście zajęcia i taki niesamowity zaszczyt wtedy, ponieważ przywitał nas profesor Michałowski, którego to był ostatni rok, że tak powiem, obecności na uniwersytecie. I dla nas to był ktoś rzeczywiście półbóg, półheros, a w każdym razie postać legendarna i on się też tak zachowywał. To znaczy profesor Michałowski wchodził, myśmy wtedy mieli lokal na Krakowskim Przedmieściu 1 i witał się absolutnie z każdym. Absolutnie z każdym. Student, pracownik, no nie wiem, woźna, wszyscy czekali na profesora.
Mieliśmy wykłady z panem profesorem, już zaczynaliśmy być lekko krytyczni, bo pan profesor mówił w ten sposób, no mój przyjaciel, prawda, kopał tu i tu. Więc po kilku wykładach myśmy już mieli takie uśmieszki pod wąsem, prawda, no wiadomo, mój przyjaciel kopał tu i tu. Ale niemniej te wykłady były takie wprowadzające rzeczywiście w to, czym jest archeologia, być może nawet bardziej czym jest historia sztuki, niż sam, że tak powiem, warsztat archeologiczny.
Archeologia śródziemnomorska była uważana za taką elitę naukową, jeżeli chodzi o profesorów i studentów, że po prostu nie wszyscy mieli odwagę przestąpienia progu tej świątyni. Był to bardzo hermetyczny rok, jak mówili o nas koledzy i profesorowie. My wszędzie byliśmy razem, nie tylko na wykładach i w instytucie, ale również poza instytutem. I bardzo często szło się wtedy na wino do Fukiera, który miał swoją siedzibę tam mniej więcej, gdzie znajduje się w tej chwili kościół seminaryjny, czyli tuż obok dziekanki. Była wspaniała knajpa, która miała coś z atmosfery greckich tawern w Aleksandrii. Tam chodziliśmy na wino. Z reguły dołączał do nas wielki przyjaciel naszego grona, nieodłączny towarzysz różnych wypraw, Wiktor Osiatyński.
Pierwszą piątkę dostałam u pana magistra Andrzejewskiego, to był archeolog, egiptolog i to był pierwszy egzamin po pierwszym roku studiów i w związku z tym ja byłam szalenie zdenerwowana i kolegom tworzącym giełdę przed pokojem, w którym odbywał się ten egzamin, powiedziałam, że jeżeli dostanę dobry stopień, to jestem gotowa pocałować pana Andrzejewskiego w kolano. I poszłam do niego na egzamin i on mnie zapytał, do dziś to pamiętam, o rolnictwo w Egipcie, na co stwierdziłam, że nie mogę mu powiedzieć o żadnym narzędziu rolniczym, ponieważ wszystko mi wyleciało z głowy poza nożyczkami, ale tych na pewno Egipcjanie nie używali. No to on mi postawił piątkę i wyprosił za drzwi. Ja nie wiedziałam, że dostałam tą piątkę, bo miał indeks przy sobie. Po czym otworzyły się takie duże, dwuskrzydłowe drzwi i pokazało się gołe kolano <laughs> pana Andrzejewskiego, który podciągnął nogawkę spodni i mówi, no proszę.
Najtrudniejszy był egzamin z ekonomii. O mało się na tym nie przejechałem. Znaczy, próbowałem 2 czy 3 razy, nic z tego nie wchodziło. <clears throat> Składał się z dwóch części. Ekonomia kapitalizmu i ekonomia socjalizmu. Ekonomia kapitalizmu w porządku, zaliczyłem. Przyszło tamtego, nie byłem w stanie. Nie byłem w stanie nawet przeczytać tego, co trzeba było przeczytać, a jak przeczytałem, to nie rozumiałem nic.
No więc spaliłem raz, spaliłem drugi. Wyglądało, że mnie wyrzucą, no bo ile razy można. I wtedy <clears throat> pani Sztetyło, wówczas była adiunktem, chyba miała już doktorat, poszła do swojego przyjaciela Kudlickiego, który był ekonomistą, chciała pójść go jakoś, wiesz. Ja wiem, że on nic nie umie, ale z innych jest jako tako, puść go. No i on mnie puścił.
Ja przez lata studiów bardzo sobie osłabiłem wzrok, robiąc notatki w prawie zupełnych ciemnościach, bo tylko z tego projektora padało trochę światła. No to, że było w sali ciemno, to sprzyjało także innym zjawiskom. Pamiętam, jak kiedyś profesor Michałowski, który pokazywał takim kijkiem detale na slajdach, niechcący nadepnął na studenta, który spał w pierwszym rzędzie i obudził się. I profesor <laughs> bardzo grzecznie go przeprosił.
Trochę za dużo tańczyłem i się bawiłem, dlatego że no, ten system był taki, że można było przechodzić z roku na rok, nie zdając egzaminów. Natomiast nie dostało się magisterium, jeżeli się nie zdało wszystkich bardzo trudnych egzaminów, bardzo trudnych, bo trzeba było tyle książek przeczytać, całą półkę, żeby zdać jeden egzamin. A ja byłem bardzo leniwym człowiekiem. Dzięki temu trochę może dłużej żyję, że nie oszczędziłem sił tam, gdzie było trzeba.